Zaczniemy leżąc, więc szybko rozwijajcie maty i kładziemy się. A dlaczego leżąc? Dlatego, że w ten sposób można wielostawowo, bez obciążeń, fajnie przygotować nogi do ćwiczeń. Mam na myśli staw biodrowy, kolanowy i oczywiście skokowy. Trzy ważne stawy, dzięki którym przemieszczamy się z punktu A do punktu B. A aby łatwiej i szybciej się przemieszczać, te nogi muszą być po prostu mocne. I najważniejsza rzecz, trening nóg to zawsze mnóstwo spalonych kalorii, dlatego że nogi mają po prostu mnóstwo dużych mięśni. Po prostu to są duże partie mięśniowe, duże połacie mięśni, taki czworogłowy, dwugłowy uda. No to są ogromne kawały mięcha, które do poruszenia potrzebują po prostu energii, a te mamy z kalorii. W takim razie kładziemy się, ręce wzdłuż tułowia, lędźwie przyklejamy i naszą rozgrzewkę zaczynamy rowerkiem. Pamiętajcie, aby dopiąć lędźwie do podłogi, tym samym napinamy mięśnie brzucha. Tempo, w którym pracujecie, zależy od Was, ale pamiętajcie, aby pracować w stawie biodrowym, czyli przesuwać kolana przód, tył, tak? Pracujemy też w stawie kolanowym, czyli oprócz przesuwania kolan przód, tył, podnosimy i opuszczamy stopę. I jeszcze możemy pomachać sobie stopą, czyli mamy ruch przód, tył kolanem, góra, dół i jeszcze stopa. Mamy to? No to jedziemy. I spokojnie sobie rozgrzewamy nogi. Utrzymujemy lędźwie przy podłodze, co przy okazji napina brzuch. Jeżeli ktoś marzy o ćwiczeniach brzucha, to to jest dobre rozwiązanie. Taki właśnie rowerek, który jednocześnie rozrusza nam stawy i pospina brzuch. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Stopy płasko na ziemi, ręce wzdłuż tułowia, stopy na szerokość bioder, wznosimy i podnosimy biodra do góry. Nie wyciskamy ich maksymalnie pod sufit, czujemy napięcie w pośladku, opuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Znów przyklejamy lędźwie do podłogi. Kąt prosty pod kolanem. W ten sposób. Jeżeli czujesz, że w tej pozycji odklejają Ci się lędźwie, przesuń kolana lekko nad brzuch, ok? Stopy zadarte, ręce wzdłuż tułowia i prostujemy nogi w kolanach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy ponownie na ziemię. Przy wyprostach nogi w kolanie czuliście, jak napina się przód nogi, czyli czworogłowe uda. Podnosząc biodra do góry, czujecie pośladek i dwugłowe uda. Odrywamy palce stóp od podłogi i podnosimy biodra do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I naprzemiennie przyciągamy kolana do brzucha. Delikatne rozciąganie po tej rozgrzewce, które pozwoli nam za chwilę przejść do części głównej. Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Powoli chwytam za kolano, podnoszę tułów, powoli wstaję. Zaczynam od pozycji kucznej, podnoszę biodra do góry, rozwijam się i już stoję. I już nogi mamy lekko rozgrzane, stopy na szerokość bioder, ręce na biodrach. Wspinamy się dwadzieścia razy na palce. Raz, bez bujania. Dwa, trzy, cztery. Pracuje staw skokowy. Pięć, sześć. Wzmacniamy łydkę i Achillesa. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Otwieramy biodra poprzez podniesienie nogi i odwodzenie jej na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obudźmy jeszcze dolne plecy i pośladek. Składamy ręce na klatce piersiowej. Robimy skłony z lekkim zgięciem nóg w kolanach i pełen wyprost i spięcie maksymalne pośladków. Raz i dwa. Plecy neutralne, wyprostowane. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jeszcze dziesięć. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Rozluźniamy nogi. Stajemy teraz z palcami stóp ustawionymi na zewnątrz, dłonie ponownie na biodra i wspinamy się na palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Czas na łyka wody. Kto ma wodę, ten pije. Warto jeszcze szerzej otworzyć sobie okno. Taka krótka przerwa i jedziemy dalej. Ok. Stopy ustawiamy na szerokość bioder, palce lekko na zewnątrz i przed nami najlepsze ćwiczenie, jakie może być na nogi, czyli po prostu przysiad i wyprost. Zwróćcie uwagę na mój grzbiet. Proste plecy i nic więcej. Jeżeli masz problem z przysiadem, po prostu siadaj i wstawaj. Weź jakieś krzesło, siadaj na kanapie. Najprostszy sposób na przysiad. Tylko ważne, aby siadając na krześle albo na kanapie nie bujać się, aby grzbiet był cały czas lekko pochylony nad nogami. No to dziesięć przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy nogi. dziesięć wspięć na palce. Znów nogi na szerokość bioder. Trzy, dwa, start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stajemy trochę szerzej niż poprzednio. Robimy szerszy przysiad. Ręce na wysokości klatki piersiowej. W ten sposób zwróciliście uwagę, że kolana nad stopami. Działamy. Szerszy przysiad. Trzy, dwa, start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stajemy palcami stóp ustawionymi na zewnątrz i dziesięć wspięć na palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I robimy jeszcze szerszy przysiad. Załóżmy, że staliśmy na szerokość bioder. Rozstawiamy stopy, palce prawej stopy na zewnątrz, dostawiam piętę, lewej na zewnątrz, dostawiam piętę i jeszcze raz prawej na zewnątrz i dostawiam piętę. Tak szeroki przysiad, ale pod warunkiem, że kolana w dalszym ciągu nad stopami. Czyli nie krzyżujemy kolan, utrzymujemy je nad stopą. dziesięć przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźnij nogi, ponowne wspięcia na palce, znów na szerokość bioder. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zrobiliśmy już trzydzieści przysiadów, około pięćdziesiąt wspięć na palce. Pijecie wodę, ja zobaczę, czy na YouTubie wszystko również pięknie hula i za chwilę zmienimy ćwiczenie. To jest moment, w którym możecie rozluźnić nogi, możecie pootwierać biodra, tak aby poczuć się lepiej. Rozluźniamy, Ok, widzę, że YouTube też pięknie działa. Cześć Mateusz, cześć Regi. <sighs> Okej. No dobra, tu też jestem, więc jak ktoś chce, to też może coś skrobnąć. Całe siedemdziesiąt osób na YouTubie, bardzo mi miło. Oczywiście ja nie przejmuję się tym, że tam za bardzo komentarzy nie ma o tej porze, bo podczas treningów to raczej ćwiczymy niż piszemy, ale jak się pojawi coś, to nie ma sprawy. Dobra. Przysiad na jedną nogę, czyli wykrok. Prawa z przodu, lewa z tyłu. I dziś opowiem Wam o tym, jak to jedno ćwiczenie jest w stanie wpłynąć i na pośladek, ale po lekkiej modyfikacji bardziej na czworogłowę uda. Zaczniemy od tego, jak wpłynąć bardziej na przód nogi. Tułów jest wyprostowany, biodro podwinięte, schodzę w dół. Angażuję bardziej przód nogi. Aby zaangażować bardziej pośladek, pochylam się nad udem i schodzę w dół. I my zrobimy sobie na przemian. Raz na prawą nogę, raz na lewą z zaangażowaniem przodu uda, raz na prawą nogę, raz na lewą nogę z zaangażowaniem pośladka, ok? W takim razie spodenki podciągamy, koszulki opuszczamy, prawą nogę wystawiamy. Zaczniemy od wzmocnienia przodu nogi, tułów wyprostowany, biodro podwinięte, aby nie pogłębiać lordozy i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dostawiam lewą nogę do prawej, prawą cofam, tułów wyprostowany, biodro podwinięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy nogi. I teraz zrobimy sobie sytuację, która wzmocni pośladek. Prawa noga z przodu, lewa z tyłu. Pochylam się nad udem. Pamiętajcie, aby utrzymać równowagę, starajcie się nie trzymać w ten sposób nóg, bo tak właśnie stracicie równowagę. Rozstawcie je lekko szerzej. I tak skupiamy się głównie na nodze, która jest z przodu. Mamy to? Trzy, dwa, start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dostawiam lewą do prawej, prawą cofam i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźnij nogi i nie powiecie mi, że nie czuliście różnicy pomiędzy wersją z nogami, inaczej z tułowiem wyprostowanym i lekko podwiniętym biodrem i z wersją z tułowiem pochylonym nad udem. Jest wyraźna różnica. Teraz wprowadzimy sobie trochę dynamiki naprzemiennie raz prawa, raz lewa, raz prawa, raz lewa. Oczywiście tułów lekko pochylony nad udem, aby pracować pośladkiem. trzy, dwa, jeden. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Chcesz mieć ładne nogi? Rób to po prostu. I lewa. I prawa. I lewa. I prawa. I lewa. I ostatni raz prawa. I ostatni raz lewa. I rozluźniamy. Oj, narobiliśmy dzisiaj tych przysiadów. Czas się trochę porozciągać. Poranne wzmacnianie nóg, poranne pobudzenie tak naprawdę. Warto byłoby dodać do tego jeszcze jakieś ciężary. Słuchajcie, wystawiamy prawą nogę, zadzieramy palce, opuszczamy tułów, prostujemy się. Lewa do przodu, do góry. Pamiętaj, aby utrzymać kolano na wysokości drugiego kolana. Poczujesz przyjemne rozciąganie z tyłu nogi, od łydki po udo. To ćwiczenie nazywam zawsze takim zbieraniem grzybów. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz chwytamy za prawą kostkę, kolano przy kolanie, wyprostuj się i lewa ręka do góry. Rozciągamy przód uda. Zmiana. To jest tak samo jak z kawą. Informacja, że wstajemy, budzimy się. To jest informacja dla organizmu. Skończyliśmy trening. Czas na regenerację. Stań szeroko. Pochyl tułów. Jest przyjemnie. Do góry. Zakręć teraz biodrem. Po całym tym treningu staw biodrowy jest już w miarę rozgrzany, więc możemy sobie pozwolić spokojnie na to ćwiczenie. I w drugą stronę. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Informacja dla tych, którzy oglądają mnie na YouTubie. Miło będzie, jak zostaniesz moim patronem i postawisz mi kawkę. Link do kawek w komentarzu. Dzięki YouTube. Odtwarzajcie te treningi na potęgę. Do zobaczenia. Dobra. Zakończ.